A, przed nami.
Dobra, chyba zjedziemy, żeby szybko się minąć. Jak to kurwa by zastał. Uwaga.
Oni.
O!
Kurwa, nie mogę strzelić, bo za bardzo jesteśmy ten.
Dobra, fuck it. Kurwa! Co jest? Umarłeś?
Nie, jestem na ich statku.
C'est trop
Kurwa.
proche. Ils explosent mon écran, frère.
O, uwaga. Zabij go.
Zginął?
Il joue épée.
O kurwa, mamy dużo wody.
Na ich statek.
Dobra, ja idę. Ten nasz chyba.
Kotwicę mają w dół.
O, umierają, umierają. O, ty zatonęli, zatonęli. Tak.
Nice!
Tak, let's go! Let's fucking go, easy peasy. Dobra.
O cholera.
Kurwa, zabił mnie. Podnieś mnie jak możesz.
Mnie też zabił.
Jest za statku?
Nie wiem, ja dostałem kulą. Dosłownie wychodzę spod spodu i martwy jestem.
A tak to... Tylko wciskam B i kurwa już jadę tam z wiaderkiem.
No coś czuję, że już na statku jest.
Napiję się wiaderkiem. No, bitwa przegrana.
Ta, ach. Ten moment, gdy raz ci poszła gra, więc gra postanawia cię rzucić na wyższy poziom.
Takie, o, ma 100% wygranych, leć z nimi teraz. Damn, ale bywa to, nie? A przynajmniej spróbowałem tego, mogę powiedzieć, że no. <laughs> Nie było to takie łatwe.
Ważne, że Francuzów pokonaliśmy. <laughs> A nie zostaliśmy przez nich pokonani.
Let's go!
Pasowałoby łódką albo statkiem przynajmniej tam się przybliżyć, żeby było łatwiej brać te itemy.
Ne. Albo dobra, popłynę łódeczką, bo i tak zostało mało.
Pod mapę wleciałem.
Jak pod mapę.
No, wystrzeliłem się tym działem i pod mapę.
Bro.
Ale nie.
Ale wyszedłem.
Co, odblokowało cię?
No, po prostu normalnie wypłynąłem.
Chyba pewnie ostatniego to albo...
O, tylko gdzie oni tak?
O, dwa!
<laughs> Dobra, idę was uratować.
Ja żyję.
No tylko z jego zostało.
Jeszcze.
<laughs> Wziąłem bez...
Beczkę miałeś i akurat gejzer. Co?
Tak.
Bro.
Kurwa!
<laughs>
Wskrzesiłeś mnie na gejzerze!
Co miałem zrobić? Gejzer przenieść?
To jest, czemu mnie rusza?
Nie wiem.
Trzęsienie jest?
Tak, trzęsienie.
Aha, dlatego.
Ożywić go, czy umrze?
A, ożywiłem.
Szczerze, zajebiście jest kurs ustawiony.
Tutaj musisz... O, mięso już za niedługo będzie gotowe. O, teraz zobaczysz, jest już podpieczone, ale jeszcze nie A nie, chwila, to lewe już się zrobiło chyba.
Ej.
To oznacza, że już jest upieczone, no to musisz zdjąć. Najlepiej od razu, bo po chwili zacznie się robić czarne. A czarnego nikt nie chce jeść. Rozpalony. <laughs> Kurwa, źle to zaczęło brzmieć.
Ciekawe, czy zabrzmiało. Nie, to chyba będzie jakiś klip.
Take me on.
Co?
Nie, nic.
Man.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze zdążę, jeszcze zdążę. Zobaczyć. Dam radę, dam radę, dam radę. Nie, sorry. Niestety tam zostaniesz.
Czy ja tam widzę twierdzę morską? To się świeci.
Nie, zdaje ci się.
A, okej. Też błąd.
Ale popielnego... Ciekawe, ile to idzie. Nie wiem, gdzie to...
Myślałem, że była opcja otworzenia.
O kurwa!
Co?
Idź na statek, pójdź na statek, ja tutaj podpłynę tym.
O, fuck. Uderzyło nam w statek. Oh, shit!
Kurwa, ale ta łódka nie teraz pierdol się.
No, kurwa.
Naprawiaj, naprawiaj.
A?
Dostałem.
Bro.
Nie mam wody! A muszę jeszcze skręcić, żeby nie walnąć w tego. Czy jak możesz, to przynieść tu wodę jeszcze. O kurwa, umarłem.
Kurwa.
Jakby co umarłem, więc chcę ogarnij. Możesz sobie wziąć, bo ja mam pełno. O, idealnie.
A, no to.
<laughs> Jak i tak wziąłeś, dobra, jak mamy podpłynąć? Ogólnie, szczerze, nie licząc tego, że tu jest... O, widzę coś.
O. <coughs> Same.
Szybko rzucę chyba kotwicę.
A to jest ten. Dobra.
Dobrze, bo tutaj widzę, beczka jest wybuchowa. <laughs> Było blisko. Weźmie się rzeczy, co tam mamy. O, mieliśmy przeklęte te kule są przeklęte czasami właśnie.
Mamy magazynową.
Dostaliśmy jedną. Dobra, weź to wszystko. Daj drugą.
Co się stało?
Co? Ja Co? Co jest?
Czemu wybuchliśmy?
Strzelałeś wybuchową?
Nie.
Szybko, ja już by <laughs> wciskałem sobie B i wodę wynoszę. O, już jest dużo. O kurwa, prawie zatonęliśmy. Co to było?
Nie. Ale beczka tutaj jest nadal. Nawet nie wybuchła ta beczka, tylko coś innego.
Ale... Mieliśmy beczkę pod pokładem, ale co ją
A mieliśmy. Co?
Jak tam skrzynka magazynu? O kurwa, trochę sporo tych rzeczy nawet.
O, 3 skrzynki wyłowiłeś. <laughs> Magazynowe. Więc jest trochę.
<laughs> Zbierać skarb jakiś? Na, trzy skrzynki magazynowe. A, bo nie ma koloru pewnie lampy.
Oh shit. Zginąłem. Jestem przed fortem.
Oh shit. Wybuchowa.
Dobra, ty by mnie wskrzesza, o ile da radę. Dobra, dał radę. Thanks. Mnie w ogóle słychać w grze?
Nie, bo musiałbyś ścisnąć tam lewy alt. Ale nie słyszę cię, Krze. A ty mnie słyszysz?
Słyszę, słyszę. Ja ci powinno się pokazywać ikonę, jak coś mówię, co nie?
Tak. Ja może, nie wiem, może ty zmieniłeś, czemu tak się nie ruszasz?
Popatrzę na te.
<laughs> Dosłownie za tobą szkielety. Bronię cię, Lechu.
Czuję. A jeszcze żyję, lol.
Broniłem cię, to nie? Napierdałem te szkielety. <laughs> Na statek.
<laughs>